Piąty albo szósty, już nie pamiętam, odcinek Pomorski Futbol na fali. Tym razem zaprosiliśmy w końcu ekspertów do studia, tym razem w końcu osoby, które znają się na piłce tej ekstraklasowej, może trochę bliżej niej, bo mamy dzisiaj dziennikarzy Lechia Gda.pl. Można powiedzieć dziennikarzy? Dobrze, mówię ładnie, dziennikarzy, prawda?
Niech będzie, tak profesjonalnie to brzmi, więc ja się zgadzam.
Niech będzie, tak.
Ja też lubię siebie tak nazywać, chociaż dużo wspólnego z rzeczywistością to nie ma.
Może być.
Od prawej strony, tam najdalej w kierunku stołu, Bartek Kraczkowski. Cześć, Bartek.
Witam, cześć.
No i pomiędzy nami Damian Nitka, znany i lubiany na Pomorzu i na Twitterze. Siemano.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Chłopaki, Lechia skończyła rundę, skończyła tak naprawdę chyba nie do końca tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Tak, no na szybko waszym okiem można być zadowolonym z tej perspektywy poprzednich kilku miesięcy, czy nie do końca jednak?
No według mnie jednak nie, bo myślę, że ambicje przedsezonowe były takie zdecydowanie wyższe, no patrząc na to, że Lechia zajęła czwarte miejsce w Ekstraklasie, awansowała przecież do eliminacji europejskich pucharów, więc te oczekiwania były znacznie wyższe, a efekt jest taki, że Lechia wciąż jest zawikłana w tę walkę o utrzymanie. No po tym ostatnim meczu z Górnikiem Zabrze jakoś Lechia wydostała się ze strefy spadkowej, ale wciąż wydaje się, że wiosną Lechia będzie cały czas walczyć, aby się w tej Ekstraklasie utrzymać.
Nie można to, Bartek, spojrzeć jednak z optymizmem, że jesteśmy nad tą kreską, chyba o to chodziło, czy jednak to i tak jest za mało?
No tak, mi się wydaje ogólnie, że to, że udało się chociaż na koniec opuścić tą strefę spadkową, jest takim małym punktem wyjścia przed rundą wiosenną. Nawet piłkarze powtarzali, że jest to bardzo takie istotne dla nich, żeby wejść w tą przerwę z wygraną. Jakby, no, domyślam się, że to zupełnie inne przygotowania, jeśli masz z tyłu głowy, że ostatni mecz wygrałeś i jednak nie jesteś tak z tym nożem na gardle, prawda? Także jeśli chodzi, zgodziłbym się z Damianem ogólnie, że jeśli porównamy naszą pozycję przed sezonem, no to wiadomo, że nie możemy być zadowoleni, ale gdzieś tam można powiedzieć, że ten cel minimum na rundę zimową został zrealizowany, czyli opuścić tą strefę spadkową, więc powiedzmy, że jest względnie okej.
Jest w miarę git, tak? Tak można powiedzieć.
Tak jest.
No dobra, o tym skąd to się wzięło, czemu tak jest, będziemy rozmawiali za chwilę, ale spójrzmy najpierw, Marku, poproszę cię na fragment konferencji prasowej po meczu z Górnikiem Zabrze.
No i tyle. Myślę, że oczywiście trzeba powiedzieć, że mieliśmy trochę szczęścia w tym spotkaniu, natomiast tak to jest czasami w piłce, że czasami jakby zabierze, czasami odda. My mieliśmy wcześniej takie momenty, w których mogliśmy zapunktować, czy z Legią, czy w Pucharze.
Lechia wygrywa 2-1 z Górnikiem po brzydkim spotkaniu, zdecydowanie nieprzyjemnym dla oka kibicowskiego, no ale jednak te 3 punkty zapisane. No i pytanie, czy lepiej grać tak jak z Legią, ładne spotkanie, ciekawe, które przyciąga ludzi na stadion, ale jednak przegrywa, czy może Lechia powinna grać ten futbol taki nieprzyjemny dla oka, ale jednak skuteczny?
Sam trener Marcin Kaczmarek podkreśla, że liczy się skuteczność.
W tej grze, aby zdobywać punkty, bo Lechia jest w takiej sytuacji, że każdy punkt jest na wagę złota, więc no wydaje się, że tutaj najważniejsze jest zdobywanie i kolekcjonowanie tych punktów, a ten styl jest taką rzeczą drugorzędną.
Bartek, ty byś w tym meczu wyróżnił jakiś taki najsilniejszy punkt Lechii? No nie da się ukryć, że znowu jakby obrońcy robią robotę, bramka Maloczy, asysta Nalepy, to jest to, co w tej poprzedniej rundzie w Lechii grało najlepiej, czy może nie do końca, bo to też drużyna, która straciła najwięcej bramek w lidze.
No w skali całej rundy to ciężko powiedzieć, że obrona była naszą najlepszą formacją. No tak jak wspomniałeś, bardzo dużo traconych goli, ale też jednak jakby nie patrzeć, no to ciężko jakiekolwiek ogólnie znaleźć pozytywy. No jeśli chodzi o ten mecz z Górnikiem, to faktycznie Mario Maloča z bramką, Michał Nalepa z asystą, więc w tym meczu można powiedzieć, że nie zawiedli, nawet jeśli jakieś pojedyncze błędy się przytrafiły, to nadrobili, wpisując się do protokołu meczowego. A jeśli chodzi właśnie tak w skali całego sezonu, no to no bardzo ciężko znaleźć jakieś pozytywy. Nie wiem, czy bramki Łukasza Zwolińskiego, czy Flavio Paixão, ale nadal to jest chyba jednak za mało i tak jak rozmawialiśmy, no poniżej wszystko jest oczekiwań.
No właśnie bramki Zwolińskiego, bramki Paixão, ta bramka Zwolińskiego w doliczonym czasie gry, która daje Lechii zwycięstwo. No i pytanie, czy to ten mecz można określić jakby sukcesem całej drużyny, czy Lechię do góry ciągną te indywidualności właśnie w postaci Zwolińskiego, który gdzieś tam wsadzi nogę w końcówce, wsadzi głowę, czy przechyli tą szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Czy to już jest jakby drużyna, która poniekąd no, działa jako kolektyw, czy cały czas te indywidualności tutaj robią robotę?
Ja widziałem w tym meczu z Górnikiem mimo wszystko dużo takiej ambicji sportowej Lechii. No też pamiętajmy, że warunki bardzo nie pomagały grać w piłkę nożną, bo no już w drugiej połowie ta murawa była taka no zupełnie nieodśnieżona i
No tak, ale mówi się, że one mogły też Lechii pomóc.
no według mnie nie, bo patrząc na to, że jeżeli gonisz wynik, to musisz grać jakoś w piłkę. Według mnie takie trudne warunki pomagają bardziej drużynie, która się broni. I no według mnie tutaj Lechia pokazała taki charakter, ambicje. Z gry według mnie tak szczerze Lechia nie zasługiwała tutaj na 3 punkty, ale udało się. No gol w ostatniej akcji spotkania według mnie najlepiej o tym świadczy, że ta walka do końca no była tutaj w drużynie Lechii.
A twoimi oczami, Bartek, jednak indywidualności czy kolektyw?
Indywidualności czy kolektyw? No <laughs> mimo wszystko gdzieś ta drużyna musiała zagrać zespołowo, żeby dopuścić się nawet tych sytuacji bramkowych. No myślę, że tak po trochu z każdego moglibyśmy wziąć, bo jednak była potrzebna też ta indywidualność Łukasza Zwolińskiego, doświadczonego napastnika, który potrafił się ustawić i wywalczyć sobie pozycję, ale mimo wszystko gdzieś jednak Lechia tą drugą połowę zagrała drużynowo i też ta gra właśnie, ten team spirit doprowadził do tego, że udało się w takich okolicznościach jednak zgarnąć 3 punkty.
3 punkty dopisane. Lechia w takim razie na 14. miejscu. Marku, możemy rzucić sobie okiem na tabelę Ekstraklasy, jak ona wygląda po zakończeniu tej rundy. No przypomnijmy, że Lechia grała jako jedyna w ten weekend, kończąc tydzień później. Szukamy gdańskiej drużyny. 14. miejsce, 17 punktów po 17 meczach. Szybka matematyka, jeden punkt na mecz, jeżeli się nie mylę.
Wow!
Ładnie, nie? <laughs> Można ładnie policzyć. Chodziliśmy do dobrego liceum, po prostu tak zdradzę poza kulisami. No, w każdym razie pytanie, na którym etapie tego sezonu tak właściwie coś się zepsuło? Po dobrej poprzedniej kampanii można było stwierdzić, kurczę, tu coś nie idzie po drodze, bo ten początek sezonu chyba nie był wcale taki najgorszy. Lechia w europejskich pucharach, te mecze w Macedonii, potem z Rapidem, no nie udało się akurat z Wiedeńczykami, ale te mecze były ciekawe po prostu. Gdzie jest ten punkt, jeżeli w ogóle taki jest, w którym można oddzielić ten fajny okres od tego, kiedy coś zaczęło się psuć?
Trudno znaleźć chyba taki jeden moment, choć ja uważam, że to było spotkanie z Koroną Kielce. Wtedy no, zdawało się, że Lechia jest w miarę niezłej dyspozycji, a tutaj w fatalnym stylu Lechia przegrała u siebie te spotkanie i to był taki moment, kiedy kibice sobie mogli zdać sprawę, że coś w tym zespole jest nie tak, bo no Korona Kielce nie jest zespołem, który jakoś zachwyca. Myślę, że to najlepiej obrazuje tabela, że to jest klub, który też ma swoje problemy, w szczególności no, po prostu średnio gra w piłkę, a Lechia wyglądała na ich tle fatalnie, więc to był taki mecz, taki pierwszy poważny sygnał ostrzegawczy, kiedy można było stwierdzić, że coś się niedobrego dzieje.
Ja myślę, że też takim punktem mógł być ten rewanż z Rapidem Wiedeń, bo jednak ta porażka bardzo mocno mogła podłamać piłkarzy i oni też wspominali o tym meczu jako takim punkcie, gdzie jednak coś się zachwiało. Co prawda chwilę po tym spotkaniu odnieśli zwycięstwo wyjazdowe z Widzewem Łódź, jednak już po tym meczu z Widzewem było właśnie starcie z Koroną, o którym Damian opowiedział i już wtedy zaczęliśmy pikować w dół i jednak już wtedy te problemy się jakby nawarstwiały i to wszystko szło lawinowo.
No właśnie te problemy, nie? Bo to się raczej nie stało z dnia na dzień po meczu z Koroną czy po meczu z Rapidem, tylko coś musiało chyba zawieść w okresie przygotowawczym czy wcześniej. Jak wy myślicie, czy to były złe przygotowania do sezonu, czy brak ruchów transferowych jakichś znaczących, gdzie można tego źródła problemu szukać?
Przyczyn jest kilka. No po pierwsze ruchy transferowe. Lechia się nie wzmocniła w tym okienku transferowym. Dopiero takie transfery last minute były, czyli Joela Buchanna, zresztą wypożyczenie, nie transfer definitywny i Yuri de Camps. Akurat ten transfer wydaje się sensowny, choć jeszcze Holender za bardzo się nie pokazał ze względu na swoje problemy zdrowotne, ale te transfery były bardzo późno dokonane, więc tutaj też jest problem, choć z drugiej strony trzeba spojrzeć, że Lechia też jakoś bardzo się nie osłabiła, czyli tym samym składem, w którym byli w zeszłym sezonie, potrafili osiągnąć czwarte miejsce i to nie jest wciąż zespół, który powinien zajmować 14. pozycję. A jeśli chodzi o przygotowania do sezonu, tutaj bym widział coś jakieś źródło problemów. Nie wiemy tak naprawdę, jak się ten zespół przygotowywał. Nie wiemy, czy tutaj chodzi o jakieś przygotowanie fizyczne, ale Lechia też w kilku spotkaniach na początku sezonu po prostu gorzej fizycznie, biegowo wyglądała od swoich rywali.
Te problemy doprowadziły do zwolnienia trenera Tomasza Kaczmarka. No jest taka teoria chyba niedaleko odbiegająca od prawdy, że go zwolniła szatnia. Jak wy patrzycie na takie wersje wydarzeń?
No tak, dochodziły do nas informacje o konflikcie wewnętrznym i było to tak też, myślę, między innymi pokłosie może też tych wyników, jednak jak zaczęły się problemy na boisku, zaczęły się gdzieś zgrzyty w szatni. Z mojej perspektywy, jak tak obserwowałem te wszystkie newsy, informacje, które do nas docierały, jeszcze właśnie za kadencji Tomasza Kaczmarka, miałem takie wrażenie, że już do końca nie panuje nad sytuacją i jednak pomimo, że bardzo darzyłem sympatią tego trenera i wydawało mi się jeszcze w zeszłym sezonie, że może naprawdę tutaj zostać na dłużej i poprowadzić ten projekt przez dłuższy czas, tak jednak już w tym momencie, czyli gdzieś we wrześniu, to wydawało się, że to wszystko gdzieś jakby drużyna stanęła gdzieś w takim kącie, została zapędzona do rogu i gdzieś jakby nie widziałem u trenera Kaczmarka takich możliwości, żeby mógł to szybko naprawić. Gdzieś zgubił, wydaje mi się, właśnie szatnię, na boisku drużyna również się nie broniła, także no to chyba jednak był właściwy moment właśnie na zmianę i oczyszczenie troszeczkę tego środowiska.
Tak patrząc z boku uważam, że trener Kaczmarek źle zarządzał tym konfliktem, jaki wybuchł w szatni. No, to chyba nie jest jakaś wielka tajemnica, że tutaj Flavio Paixão nie zgadzał się z decyzjami trenera. Flavio Paixão był kapitanem Lechii. Trener Tomasz Kaczmarek zdecydował się jakby usunąć tę opaskę, już Flavio Paixão nie był kapitanem, ale jakby drugo...
A Flavio zdecydował się usunąć trenera Kaczmarka, tak?
Tak.
Tak poszła wymiana ciosów.
<laughs> Nie, ale też nowym kapitanem został Duszan Kuciak, bramkarz Lechii.
<laughs>
Ta grupa Flavio z Duszanem też nie była jakby ze sobą jakimś wielkim kolektywem i wydaje się, że Tomasz Kaczmarek po prostu wzmocnił jedną stronę tego konfliktu i to też według mnie jakby źle podziałało. Potem już w dalszym etapie sezonu Maciej Gajos został kapitanem, czyli taka osoba wydaje się pomiędzy tymi zwaśnionymi stronami i to akurat uważam, że była dobra decyzja i gdzieś ten pożar to wszystko ugasiło.
Tak, to była też chyba decyzja szatni, tam doszło do wyboru, powiedzmy, demokratycznego. No ja się zastanawiam, na ile to jest jakby wina Tomasza Kaczmarka, że on stracił panowanie nad drużyną, na ile to jest jakaś taka patologia wynikająca z tego, że to zawodnicy mają więcej do powiedzenia niż sam trener. Wy też macie taki dylemat, czy...
No mi się wydaje, że przede wszystkim zawodnik nigdy nie powinien być ponad klub, tak jednak jak trener, jakkolwiek nawet złe te decyzje by nie były, to jednak są to decyzje trenera i piłkarz powinien je uszanować, jeśli te wszystkie doniesienia o takim trzęsieniu szatnią, właśnie zwalnianiem trenera Kaczmarka przez piłkarza są prawdziwe, no to według mnie jest to bardzo słabe zachowanie i no troszeczkę Flavio sobie tak tą swoją legendę troszeczkę tak splamił tym zachowaniem.
5 porażek w tym sezonie, jeden zdaje się remis i jedna wygrana Tomasza Kaczmarka w tej obecnej kampanii, ale jak wy go oceniacie, nie tylko przez pryzmat tego sezonu, tylko jeszcze biorąc pod uwagę i jego wcześniejsze prace z Lechią, na plus, na minus, jak ten cały bilans się prezentuje?
Ja jak najbardziej na plus oceniam. Poprzedni sezon był, uważam, że bardzo dobry. Lechia miała fantastyczne spotkania na czele z tym meczem z Legią Warszawa. Zajął czwarte miejsce w Ekstraklasie, czyli awansował do europejskich pucharów, czyli naprawdę dużo, dużo osiągnął. Też to był trener taki nieznany szerzej wtedy na polskim rynku, jak obejmował Lechię, a uważam, że się pokazał z bardzo dobrej strony i myślę, że już niekoniecznie w Lechii, ale gdzieś w jakimś innym miejscu może odnaleźć swoje nowe miejsce zatrudnienia i więc tak, uważam, że naprawdę pokazał się z fajnej strony i kibicuję też mu w innym miejscu.
Redaktor Graczkowski, plus czy minus?
Zgadzam się z Damianem. Po przyjściu Tomasza Kaczmarka było widać, że trener chce grać ofensywnie, chce nie tylko zdobywać wyniki, ale też jednak osiągać to w dobrym stylu. I też, tak jak Damian wspomniał, chociażby w meczu z Legią, a i nie tylko potrafił wejść po swoje, nie tylko zgarnąć 3 punkty, ale po prostu zdominować rywala. Też sobie potrafił poradzić z niżej notowanymi rywalami, takimi jak Termalica czy Górnik Łęczna, co nie zawsze się zdarzało w przypadku Lechii. Ogólnie, tak jak też wspominałem, ja darzę dużą sympatią trenera i ogólnie wydaje mi się, że była to dobra jednak, był to dobry czas podczas jego pobytu w Lechii. No i bardzo szkoda, że się tak to zakończyło, że tak jak wspominaliśmy, stracił prawdopodobnie szatnię i jednak gdzieś to wszystko się posypało.
Za Tomasza Kaczmarka przyszedł Marcin Kaczmarek. Od tego czasu 4 porażki, zdaje się, i 4 zwycięstwa, więc taki bilans wyrównany. To ta misja podniesienia zespołu. Wtedy na początku września mówiło się, no tak nie do końca z pewnością o tym sprowadzeniu trenera Marcina Kaczmarka. Jak wy z perspektywy czasu oceniacie to posunięcie?
Na pewno zrobił swoje, czyli zrealizował cel, jaki został mu powierzony, czyli wydostanie Lechii ze strefy spadkowej do końca roku, do końca tej rundy, więc wyniki za nim na razie przemawiają. Lechia miała niezłe spotkania, nawet te przegrane mecze z Legią Warszawa. Wtedy Lechia się pokazała, uważam, naprawdę z fajnej strony, też z Pogonią Szczecin to też było przegrane spotkanie, jego zresztą debiut ponowny na ławce Lechii i też biało-zieloni pokazali się z dobrej strony i także potrafił wygrywać ważne spotkania, jak ze Stalą Mielec, z Cracovią, bardzo dobry mecz z Zagłębiem Lubin i te ostatnie nieco szczęśliwe zwycięstwo z Górnikiem Zabrze, ale też trzeba było wygrać ten mecz, więc uważam, że dokonał dużo dobrego. Też tak patrząc na zachowanie piłkarzy, na mowę ciała, można stwierdzić, że stworzył też zespół tak od nowa i ci wszyscy tak piłkarze widać, że walczą, że Wiedzą, w jakiej są sytuacji, w jakim położeniu i też starają się wyjść z tego dna, gdzie Lechia się znalazła.
W jego poprzednim miejscu zatrudnienia, chyba Wiśle Płock, zdaje się, mówiło się o tym, że go właśnie zwolniła szatnia i były takie wątpliwości, czy mu się uda ten pożar w szatni Lechii ugasić, ale chyba wszystko wskazuje na to, że tam straż pożarna zrobiła robotę.
No tak, na razie wydaje się, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Wyszedł ze strefy spadkowej. Myślę, że jeśli byśmy chcieli oceniać ten pierwszy taki etap jego pracy, czyli od przyjścia do zakończenia rundy, to myślę, że jak już tutaj mówiliśmy, no jest na plus. Przede wszystkim opuściliśmy strefę spadkową. Warto przypomnieć, że trener Kaczmarek przychodził, kiedy Lechia miała ledwo 5 punktów na koncie. Tak jak mówiliśmy, zdobył 12 punktów, odniósł 4 zwycięstwa, także no myślę, że na chwilę obecną nie ma wielu rzeczy do zarzucenia trenerowi Kaczmarkowi. Też jestem bardzo ciekawy właśnie, jak będzie wyglądała ta runda wiosenna, jednak trener Kaczmarek wspominał, że chce kilka wzmocnień, że wzmocni przede wszystkim tą drużynę, więc dopasuje pewnie zawodników też pod profil swojej gry. Także liczę, że ta wiosna jeszcze będzie bardziej udana i być może nie będziemy tylko przez całą rundę walczyć gdzieś w okolicach tej kreski przy strefie spadkowej, a jednak może włączymy się do walki o środek tabeli.
No właśnie, kiedy pojawiał się w Gdańsku Marcin Kaczmarek, mówiło się, że to trener zadaniowiec. Można powiedzieć taki, który ma Lechię utrzymać i niewiele więcej. Czy to jest waszym zdaniem szkoleniowiec, no, który oprócz tego utrzymania może potem tą drużynę jeszcze prowadzić? Bo na pewno wydaje mi się, że przepustką do dalszej pracy w Lechii jest po prostu utrzymanie tej drużyny, bo jakby to jest cel numer jeden. Ale co potem? Bo mówiliśmy o przeszłości, a taki rzut oka na przyszłość.
Jeżeli spełni swój cel, czyli utrzyma Lechię w Ekstraklasie, no uważam, że no warto dać mu szansę i powierzyć drużynę mu, aby zbudował coś ciekawego, no ale na razie jeszcze do realizacji tego celu, czyli utrzymania, trochę zostało. Następne 17 meczów ligowych przed Lechią, więc no jeszcze trzeba uważać, bo ta przewaga nie jest za duża nad tą strefą spadkową.
Chciałem porozmawiać z wami też o wątku młodzieżowców, generalnie o tym przepisie, o tym, jak to się ma w Lechii. 1524 minuty mają młodzieżowi zawodnicy w Gdańsku. To jest lekko ponad 50% limitu, który wynosi 3000. No i może na początku, czy waszym zdaniem to jest w ogóle dobry przepis, taki wyjątkowy w Polsce, czy on nie za bardzo plącze ręce trenerom, czy on wskazuje na to, że stawiam na młodzież, to w przyszłości będzie siła naszej kadry na przykład. Jak wy na to patrzycie?
Dla mnie ten przepis jest dziwny w takiej wersji, jaki teraz widzimy. No, albo dajemy taki limit, jak był w poprzednich latach, że trzeba co mecz wystawiać jednego młodzieżowca, albo w ogóle tutaj jest jakieś limity, też czy to jest w ogóle jakiś wymóg, czy nie, no bo w sumie nie trzeba tego spełnić, tylko się karę zapłaci. Tak na przykład Raków Częstochowa pewnie będzie funkcjonował, że ten przepis ich nie obchodzi, po prostu zapłacą karę i pewnie wygrają Mistrzostwo Polski, więc w takiej wersji, jaki teraz jest ten przepis, mi się to w ogóle nie podoba.
To jest trochę dyskryminujące tak w ogóle swoją drogą, że no bogatszy klub może sobie pozwolić na płacenie tej kary, klub z gorszym budżetem to już musi grać młodzieżą.
No właśnie, mam trochę takie mieszane uczucia co do tego całego przepisu, bo z jednej strony no, nie da się ukryć, że przepis pozwolił zaistnieć kilku młodym piłkarzom, którzy być może nie dostaliby szansy w seniorskiej piłce. Nawet przypominam sobie, że bodajże w pierwszym meczu sezonu właśnie 19-20, kiedy ten przepis wchodził, to od razu mieliśmy bramkę młodzieżowca Bartosza Bidy z Jagiellonii Białystok, więc no tutaj widzimy...
Mecz z Arką wtedy to był tak.
Tak jest, więc tutaj widzimy, że gdzieś tam się ten przepis sprawdza. Z drugiej jednak strony bardzo często się słyszy, że on mocno ogranicza trenerów, chociażby w zeszłym sezonie właśnie Tomasz Kaczmarek. Było czuć, że w wielu spotkaniach jednak wolałby postawić na bardziej doświadczonego zawodnika, gdzieś posadzić tego młodzieżowca na ławce, ale no był troszeczkę związany, więc no pod tym względem nie jestem do końca przekonany. Gdzieś uważam, że ci młodzi piłkarze też powinni sobie wywalczyć ten skład na treningu i jakby te ich umiejętności, które mają, powinny same o sobie mówić, a nie tylko przepis, który umożliwia im granie.
No właśnie, a czy oni w Gdańsku pełnią jakby ważną rolę po prostu, bo są dobrzy, czy są wciskani do tego składu ze względu na przepis? No bo mówiłem o tym, że 1500 minut po połowie sezonu, czyli dokładnie połowa tego przepisu, jakby to wszystko miało być wykalkulowane, byle po prostu na koniec to odhaczyć. Czy w Gdańsku ta młodzież jest kluczowa dla składu, czy pojawia się tam po prostu z konieczności, jak no Kałuziński, Koperski, Piła w ostatnim meczu dostał szansę.
No nie jest kluczowa, to nie są jakby podstawowi, najważniejsi zawodnicy w Lechii, ci młodzieżowcy, aczkolwiek oni odgrywają swoją rolę. Akurat Kuba Kałuziński pod koniec sezonu złapał lepszą dyspozycję, bo miał taki dość mocny dołek formy, ale pod koniec już stał się ważną postacią w środku pola Lechii. Był Kacper Sezonienko, akurat on doznał kontuzji, ale też miał taki lepszy fragment, miał bardzo dobry mecz pucharowy z Radunią Stężyca, potem dostał swoją szansę z Legią. Jest jeszcze, kto tam jeszcze był z tych młodzieżowców?
No chociażby Filip Koperski, ale no jednak Filip Koperski zagrał, pamiętam, w pierwszej kolejce 90 minut, potem gdzieś tam albo
Tak.
W trzech meczach chyba brał udział.
tak, też przypamiętała się gdzieś do niego kontuzja, też trener Marcin Kaczmarek mówił wcześniej, że nie miał szansy jakby go przetestować chociażby w sparingu z Gedanią. Teraz dostał swoją szansę, którą no średnio, trzeba powiedzieć, wykorzystał, dostał od razu zmianę w 45 minucie i popełniał kilka błędów. I co to jeszcze może ja tak tutaj dodam, właśnie się wypowiem, odniosę do Damiana. No gdzieś ci młodzieżowcy, no myślę, że nie pełnią takiej roli, jaką byśmy oczekiwali. Jest faktycznie Kuba Kałuziński, no wydaje się, że nasz najlepszy młodzieżowiec, jednak nadal ten sezon myślę, że nie spełnia jego oczekiwań i też oczekiwań kibiców.
Myślę, że tak jak cała drużyna gdzieś on chciałby jeszcze bardziej się rozwinąć i gdzieś mieć chociażby więcej tych liczb. Mi się też troszeczkę nie podoba, jak Kuba jest wystawiany jednak niżej na boisku, na pozycji numer 6. Widać, że w niektórych meczach nie zawsze mu ta pozycja leży, albo przynajmniej popełnia na tej pozycji błędy, które często prowadzą do niebezpiecznych sytuacji. Jednak jak jest gdzieś ustawiony wyżej, to raz, że może gdzieś kreować bardziej, gdzieś rozegrać piłkę, co widać, że lubi robić, a dwa, że ewentualne błędy mniej kosztują zespół.
Na tej sympatycznej konferencji prasowej, którą oglądaliśmy na początku, pojawił się trener Marcin Kaczmarek, pojawiły się też wasze sympatyczne głowy tam w tle, ale trener mówił też, został zapytany właściwie o tą sprawę z zamrożeniem pensji, z urlopami i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
On nie chciał tego komentować, odwoływał się do oświadczenia klubu. Ja chciałem zapytać, jakie jest oświadczenie Lechia Gdańsk na ten temat. Macie jakieś insiderskie informacje, czy jakąś opinię wyrobioną w tej kwestii?
Ojeju.
Na 3-4.
<laughs> No, ojejku, <laughs> ale tych informacji takich z wewnątrz nie mamy, ale no myślę, że możemy mieć jakąś opinię.
<laughs>
Akurat uważam, że te informacje, które Tymek Kobiela z Radia Gdańsk posiada, no uważam, że są dobre, jeżeli to napisał, więc nie mam prawa mu nie ufać w tej kwestii. No jeżeli faktycznie tak jest, jak to zostało przedstawione, no to ja uważam, że to jest skandal. Takie ultimatum postawione zamrożeniem pensji, a to przecież no podpisując kontrakt, klub jest zobowiązany, aby wypłacać swoim piłkarzom pieniądze, nawet jeżeli są gorsze wyniki, no to ja sądzę, że no uważam, że te pieniądze powinny być wypłacane, bo po prostu to wynika z kontraktu.
Zgadzam się, no jest to absurd. Jeśli piłkarz ma coś zapisane właśnie w umowie, no to prędzej czy później te pieniądze mu się należą i będzie trzeba je wypłacić, także wydaje mi się, że też nawet w jakiejś takiej codziennej pracy, jeśli ktoś nawet wykonuje złe swoje obowiązki, źle swoje obowiązki, no to pieniądze za okres, gdzie pracuje, nie są mu wstrzymywane, tylko jeśli już żegna się z tą pracą, więc no może proszę.
I też jedna rzecz, to sam klub podpisał z tymi piłkarzami umowy, więc to też klub właśnie tych ludzi zakontraktował, więc też jest odpowiedzialny za te wyniki, więc no teraz nie może sobie tych kontraktów tak zamrażać, więc no uważam, że to jest skandal. Też taka sytuacja była w Śląsku Wrocław, akurat to Śląsk Wrocław chyba sam oficjalnie o tym poinformował, że zamraża pensję piłkarzom za słabe wyniki. No i uważam, że to jest taka metoda, nie wiem, sprzed 20-30 lat i ona w ogóle nie jest efektywna. Jakieś takie dziwne zagranie dla mnie pod publiczkę, też taka dziwna motywacja dla piłkarzy. No tak uważam, że nie powinno, że tak nie powinien funkcjonować no, klub na poziomie ekstraklasy.
Tak zmierzając już powoli do końca, panowie, chciałem zapytać, jakich tak naprawdę wzmocnień, zmian potrzebuje Lechia? Trener mówił o tych transferach, o które będzie wnioskował, ale w których miejscach tych uzupełnień potrzeba by najbardziej? Tam, zdaje się, mówiło się ostatnio o jakimś zawodniku z Rumunii, który ma być sprowadzony do Gdańska. Nie wiem, czy słyszeliście i czy w takim wypadku atak jest tym miejscem, gdzie potrzeba najbardziej wzmocnień przy ewentualnym odejściu Flavio.
No też trzeba pamiętać, że Łukaszowi Zwolińskiemu kończy się umowa pod koniec czerwca i Flavio Paixão już wcześniej zadeklarował, że kończy swoją karierę, więc tak, napastnik będzie potrzebny na następny sezon, bo wydaje się, że Łukasz Zwoliński nie będzie jakoś bardzo skłonny do przedłużenia umowy z gdańskim klubem. Ten napastnik, o którym tutaj mowa, Daniel Para, zapomniałem, masz?
Czekaj. Ach, jak nie, jak tak.
No, zobacz.
Daniel Parasziw chyba.
Tak jest, napastnik w lidze rumuńskiej, dobre statystyki.
Parasziw, no. Ma więcej, 17 meczów, 8 bramek. Chyba cię, przepraszam, wtrąciłem się.
Tak się...
<laughs>
<laughs> No, dokładnie, uplastyczniłeś tego statystyki, więc ciekawy napastnik, a dla mnie taką pozycją najgorzej obsadzoną w Lechii jest prawa obrona, bo tam Dawid Stec gra, umówmy się, bardzo słabo i zmiennik jego, czyli Filip Koperski, występuje rzadko i też jego forma jest taka niestabilna, niepewna, więc tutaj ta pozycja według mnie wymaga no, zdecydowanego wzmocnienia.
No ja też myślę, że w klubie to już wszyscy sobie zdają sprawę, że ta prawa obrona należy ją wzmocnić, bo to był temat już przed tym sezonem. Wszyscy liczyli, że przyjdzie jakiś prawy obrońca, a tymczasem jedynie odszedł Joseph Ceesay, który mógł grać na tej obronie, który i też nienominalny prawy obrońca.
<laughs> I też nienominalny prawy obrońca.
Ogólnie w Lechii się teraz zapowiada taki gorący okres, bo kilkunastu piłkarzom kończą się kontrakty, więc to jest taki punkt, gdzie trzeba się zastanowić, jak ta kadra już na przyszły sezon też ma wyglądać, z kim się żegnamy, kogo ewentualnie ściągamy. Także no jestem też bardzo ciekawy, jak w tym okienku klub się zareaguje, jak będzie działał na rynku transferowym, no bo jest co wzmacniać.
Ten program będzie wychodził już po meczu Polaków na mundialu, więc możemy się zabawić, bawmy się, będzie fajnie w typowanie wyniku. Jak myślicie, rzeczywistość nas zweryfikuje, ale jaki wynik meczu Polska-Meksyk byście stawiali?
No ja się może skompromituję, już jak to będzie wyemitowane, ale ja obstawiam, że Polacy wygrają 1-0.
Ja obstałem tak samo 1-0 i ja dorzucę jeszcze bramkę Bielika, powiedzmy tak jak w młodzieżówce kiedyś też u Czesława Michniewicza.
Po programie schodzimy do Bookmachera. Jeszcze dopóki nie jest naszym sponsorem, nie będę mówił, jaki się lokuje na dole, ale to kwestia czasu, jak słyszą tam w dole. Ja bym nie był tak optymistyczny, jako jedyny podam, że może Polacy przegrają, dajmy na to 0-2, no i to będzie, panowie, taki sympatyczno-niesympatyczny koniec. Ja wam dziękuję w takim razie uprzejmie, że się zjawiliście. Damian Nitka, Bartek Graczkowski, lechia.gda.pl. To była czysta przyjemność.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.